Witam Was bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym filmie. Dzisiaj będzie pięć sposobów na zdrowie. Tego jeszcze nie było. Słuchajcie. Przede wszystkim, jeżeli mówimy o zdrowiu i mówimy o koloroterapii, to pierwszym sposobem będzie używanie kolorów. I do zdrowia przede wszystkim jest kolor zielony. Więc tutaj no, mamy taki wyjątek, że na przykład jeżeli piszemy skrypt runiczny, to również może być on napisany kolorem zielonym. No ale um, dwa sposoby w tym jednym sposobie koloroterapii. Możemy energetycznie wnosić, wznosić nasze wibracje, stosując raz na dzień chociażby kolory czakralne, czyli czerwony, pomarańczowy, żółty, zielony, niebieski, fioletowy, biały. I przez cały tydzień na przykład zmieniamy sobie kolor piżamki albo majtek, tak? I jest to koloroterapia. Natomiast jeżeli stawiamy na zdrowie generalnie, żeby lepiej się poczuć, nie silniej, bo od tego jest kolor czerwony, tylko zdrowiej, to pamiętajcie, że tym pierwszym sposobem jest stosowanie w świecach, w, nie wiem, lampach kolorowych, w rzeczach, prześcieradłach, ciuchach koloru zielonego. To jest pierwsza sprawa. Druga sprawa to jest opieka Archanioła Rafaela. Archanioł Rafael, czyli imię, które tłumaczy się Bóg uleczył, jest od zdrowia właśnie. I drugim takim sposobem jest nowenna do Archanioła Rafała przez dziewięć dni. Słuchajcie, bierzecie sobie dziewięć zielonych świec, zapalacie po jednej świecy dziennie. Na każdej świecy wypisane imię i data urodzenia. Zapalacie tą świecę, pozwalacie jej płonąć przez pół godziny i przystępujecie do modlitwy. Ja Wam ją przeczytam. Króciutka. Święty Archaniele Rafaelu, wzywam Cię, abyś przybył do mnie z niebios i uzdrowił mnie swoim dotknięciem. Niech spłynie na mnie światło, by mnie uzdrowić i uleczyć. Wyrwij mnie z chorób i uwolnij z cierpienia. <clears throat> Raz jeszcze. Święty Archaniele Rafaelu, wzywam Cię, abyś przybył do mnie z niebios i uzdrowił mnie swoim dotknięciem. Niech spłynie na mnie światło, by mnie uzdrowić i uleczyć. Wyrwij mnie z chorób i uwolnij z cierpienia. Codziennie ten sam rytuał. Potem po tych dziewięciu dniach zapalamy białą świecę dziękczynną w dziękczynieniu dla Archanioła Rafaela, w dziękczynieniu na uzdrowienie. Resztki zbieramy i zakopujemy. Kolejną sprawą jest skrypt runiczny. Patrzę, czy mam, bo nie zapisałam go dużymi literami. Zaraz go Wam zapiszę. I jest to skrypt runiczny runy Uruz. Jest książka Magia Run bodajże, która... Sekundkę.
która nam opowiada o takiej wędrówce dwójki młodych ludzi, wikingów, z jakiegoś plemienia wikingów celtyckiego, w poszukiwaniu nowej ziemi. No i w pewnym momencie przy runie Uruz, kiedy ona jest tłumaczona, dziewczyna ma bardzo, bardzo obolałe nogi, zdarte nogi i chłopiec maluje jej na tych piętach runę Uruz i ona bardzo szybko dochodzi do zdrowia. No historia nie do niezapamiętania, także rewelacja. I jak wygląda ten skrypt runiczny? Ja już Wam pokazuję. Czyli mamy Uruz, Raido, Uruz, Algis. Najprostszy skrypt runiczny na zdrowie. I to jest wyjątek, kiedy nie rysujemy kolorem czerwonym bądź czarnym, czyli własną krwią bądź atramentem, tylko możemy namalować go kolorem zielonym albo na zielonej kartce. <clears throat> Także to jest trzeci sposób. Czwarty sposób, drobny rytuał. Bierzemy trzy świece. Białą, zieloną i czerwoną. I teraz tak. Zapalamy, piszemy na tych świecach swoje imię i datę urodzenia. Oczywiście skupiamy się na swoim zdrowiu, czy kogoś zdrowiu i zapalamy białą świecę, mówimy: ta świeca ochroni mnie przed chorobą. Potem zapalamy zieloną i mówimy: ta świeca da mi zdrowie. Potem zapalamy czerwoną i mówimy: ta świeca zwiększy moje siły witalne. I jak zwykle świecom pozwalamy wypalić się do końca <clears throat> i resztki zakopujemy. I pamiętajcie, że jak się chronimy, zakopujemy daleko od domu, jak przyciągamy coś dobrego, to zakopujemy blisko domu. Ym, dobrze bardzo działa zielona świeca, pentagram, świe-, zielona świeca w świeczniku, pentagram i zdjęcie osoby chorej. I tutaj już od razu to jest taka intencja uzdrowienia tej chorej osoby, więc to też jest taki dobry sposób ze świecami. No i słuchajcie, dla zdrowia i urody kąpiel. To jest sposób piąty. Czego będziemy potrzebować do zrobienia magiczno-zdrowotnej, urodowej mieszanki? No to są takie proporcje na osiem woreczków. Przede wszystkim albo mamy takie woreczki muślinowe, a tutaj o, trzymam kamienie akurat, ale taki woreczek muślinowy, albo robimy je samemu, czyli bierzemy takiego muślinu, tam dwadzieścia pięć na dwadzieścia pięć centymetrów chociażby, bierzemy wstążkę, tego muślinu mogą być dwie warstwy, wtedy to się lepiej trzyma. No i mamy zrobiony taki woreczek, który przewiążemy wstążeczką. Wstążeczka, pamiętajcie, musi być czerwona, a, czyli jak będzie czerwony woreczek, to zazwyczaj będzie czerwona wstążeczka. Można takie woreczki zakupić. I bierzemy tak, szesnaście łyżek płatków owsianych, cztery skór-, skórki czterech cytryn i skórki czterech pomarańczy, Zerwane płatki sześciu róż pachnących, czyli nie takich sztucznych, najlepiej jakby to były te herbaciane, stare róże. osiem łyżek lawendy. Powtórzę raz jeszcze. szesnaście łyżek płatków owsianych, skórki czterech cytryn i czterech pomarańczy, płatki sześciu róż, osiem łyżek lawendy i oczywiście to wszystko rozdrobnione, więc to nie, że całe skórki pomarańczy, tylko to, to trzeba pociąć zwyczajnie. I rozsypujemy porówno w woreczkach. Teraz tak, jak mamy wannę, to wtedy nie ma problemu, dlatego że my sobie do tej wanny po prostu wrzucamy taką torebkę i ona sobie tam leży. Natomiast jak mamy prysznic, to pamiętajcie, że jak są te sznureczki, to możecie podwiesić pod prysznic, po prostu ta woda przepływać będzie przez taki woreczek. I <clears throat> taki woreczek jest na dwa razy, więc jak zrobimy osiem woreczków przy tych proporcjach, to mamy na szesnaście kąpieli, czyli oczywiście bierzemy prysznic codziennie, dwa razy dziennie, trzy razy dziennie, ile jest potrzeby, ale kąpiel możemy, taka kąpiel relaksująca i zdrowotna <clears throat> i urodowa, możemy na przykład wybrać sobie jakiś dzień tygodnia i w ciągu tygodnia w niej uczestniczyć, czyli to jest szesnaście tygodni, czyli to jest na cztery miesiące. Możemy robić, możemy zrobić tej mieszanki więcej, ale to szkoda, żeby traciła swoje właściwości, więc można ją robić po prostu częściej. Także to są takie, myślę, bardzo dobre sposoby na zdrowie. Pamiętajcie o kolorze zielonym, pamiętajcie o Archaniele Rafaelu, pamiętajcie o samej runie Uruz i skrypcie runicznym z runy Uruz. Pamiętajcie o tych trzech świecach, z których biała odgania chorobę, zielona uzdrawia, czerwona wzmacnia. Pamiętajcie o tej zielonej świecy, pentagramie i zdjęciu, bo to jest taki bardzo szybki rytuał uzdrawiający na nagłe przypadki typu, nie wiem, ktoś tam jest chory, bach, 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 pentagram, zdjęcie mam. No i ta kąpiel, która jest takim długoterminowym, relaksującym, bardzo pozytywnym aspektem. Myślę, że jeżeli to, to, to w ogóle się nazywa w magii kąpiel Kleopatry. Dobra, nie ma mleka, nie Kleopatra, ale jest po prostu naprawdę takim, no i tej energii w saszetce starcza właśnie na dwie kąpiele. Także myślę, że sposoby w magii codziennej, w magii życiowej do wykorzystania. Jeżeli podoba Wam się ten cykl programów, jeżeli macie jakieś pytania albo chcecie, żeby znowu było pięć sposobów na coś, piszcie na co. Ja będę starała się takie sposoby wyłowić, właśnie takie magiczne sposoby. Oczywiście zapraszam do oglądania filmów o tarocie, zapraszam do oglądania filmów wszelakich. Ściskam Was, pozdrawiam i do zobaczenia, do usłyszenia w telewizji Wróżki Joanny. Pa, pa!